Dzisiaj chciałbym Ci pokazać lub zademonstrować metodę, która w moim przypadku bardzo często się sprawdza. Metodę motywacji do tego, żeby w ogóle zastanowić się, czy warto zmienić sposób swojego życia. Oczywiście ograniczymy się do aspektu zdrowia i samopoczucia. Jeśli masz problemy z tym, żeby rozpocząć proces naprawy swojego ciała i samopoczucia, spróbuj spojrzeć na ten problem od tej strony. Prawdopodobnie jesteś lub będziesz rodzicem i prawdopodobnie chcesz jak najlepiej dla swojego dziecka pod każdym względem. Musisz być świadomy, że dzieci nie słuchają tego, co do nich mówimy, tylko patrzą, co my robimy. Dzieci zdecydowanie uczą się obserwując, a nie słuchając tego, co do nich mówimy. I teraz, jeżeli weźmiesz siebie jako tak naprawdę grupę odniesienia, o której mówiłem w innym nagraniu, to uzmysłowisz sobie, że Twoje dziecko obserwuje Twoje poczynania cały czas i czerpie z Twojego postępowania wzorce, które będzie powielało w swoim życiu i później przekaże swoim dzieciom. Jeśli chcesz naprawdę dla swojego dziecka jak najlepiej, to bądź inspiracją i bądź wzorem do naśladowania. Wszystko, co jesz, wszystko, w jaki sposób jesz, wszystko, co stosujesz, aby polepszyć swoje ciało i samopoczucie, ewidentnie dziecko będzie w naturalny sposób przyjmowało do swojego światopoglądu. I teraz, jeżeli ty sam wewnątrz dla siebie nie możesz znaleźć motywacji, żeby lepiej wyglądać, lepiej się czuć i być zdrowszym człowiekiem, to namawiam cię do tego, żebyś sfokusował się na swoje dzieci i od dzisiaj podjął rolę inspiratora. Czyli ja pokażę moim dzieciom, jak warto żyć, żeby z tego życia czerpać jak najwięcej. Jednocześnie wykonasz kawał dobrej roboty dla dzieci, ale również dla siebie. Twoje życie się zmieni i twoje życie będzie pełniejsze. Także to wszystko na dzisiaj i bądź pozytywnym inspiratorem dla najważniejszych osób w swoim otoczeniu.
A na pewno wszyscy na tym skorzystacie. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia.